No, cześć, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte. Minia Tarot. Moi drodzy, dzisiaj czytanie tygodniowe od dwudziestego piątego grudnia do końca roku, do trzydziestego pierwszego. Zobaczmy, jak końcówka roku nam się będzie układać, jakie energie tutaj są pokazane, przewidziane. Trochę zrobię taki eksperyment, zrobię coś zupełnie inaczej. Szczęście, spełnienie, dostatek, poczucie stabilizacji. Wydaje mi się, że świętowanie i prezenty. Mhm. O, i taka dziecięca radość, e, wiara, taka niewinność, czystość, świetna energia. Zobaczmy trzy znaki, które mogą liczyć na taką właśnie energię. Energię radości, świętowania, dostatku, odpoczynku też, y, jakichś prezentów i takiego błogiego poczucia, że kurczę, zaczyna się coś nowego i wszystko będzie dobrze. Wodniki, raki i bliźnięta. Te trzy znaki mogą liczyć w przyszłym tygodniu na taką energię, kochani. E, świętowanie, radość, poczucie takiego zadowolenia, poczucie bliskości, zadowolenie również z siebie. Mamy tu ciepło ogniska domowego, mamy tutaj być może prezenty, pieniążki, zaczynanie czegoś od nowa, jakiś pomysł. Raczej bym pomyślała, raczej bym się skłaniała ku temu, że kurczę, mam pomysł na siebie i to prawdopodobnie pomysł zawodowy. Mm. Mhm. A jeżeli nie, jest to dużo radości, dużo miłości, skupienie się też na dzieciach. Być może zabawy z dziećmi, jeżeli jesteście rodzicami. Jest ta lekkość, jest ta przyjemność, jest poczucie dostatku, spełnienia. To są chwile, kiedy wy, moi drodzy, będziecie celebrować, czyli e, bliźnięta, raki i wodniki. Będzie to dla Was bardzo, bardzo piękny czas. Zobaczmy sobie kolejną energię i kolejne trzy znaki. Kolejna energia, kochani, tego tygodnia, która będzie się wybijać. Decyzję. Mhm. Oj, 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 kochani.
Mhm. Kolejna, widzę tutaj zupełnie odmienna energia. Jest to bardzo, bardzo dużo pracy, dodatkowej pracy, bardzo dużo zdyscyplinowania, bardzo dużo otwartości, szukania nowych rozwiązań, które dadzą poczucie stabilizacji. Może być dużo rozmów, może dużo porad. Będziecie wypatrywać możliwości bezpiecznej stabilizacji finansowej i tak to czuję. Tak to czuję, ewentualnie jakiejś bezpiecznej mm, inwestycji, bezpiecznego e, lokowania jakichś pieniędzy, ale ważne dla Was będzie, ważna dla Was będzie praca, być może dodatkowa praca. Wydaje mi się, kochani, że Wy w tym tygodniu nie odpoczniecie. Jakie to będą znaki? Zobaczmy, jakie to będą znaki. To jest przekaz dla strzelców, przekaz dla koziorożców i przekaz dla wag. Strzelce, koziorożce i wagi. E, pojawią się nowe możliwości, kochani, zwróćcie na to uwagę. Systematyczna praca, taka obowiązkowość e, może Wam w tym tygodniu zapewnić poczucie stabilizacji, poczucie takiej pewności, niezależności również finansowej, może jakieś dodatkowe e, pieniądze, mogą jakieś dodatkowe pieniądze wpaść. Będzie to dla Was taka ulga, kochani, ulga. Bardzo fajny przekaz. Bardzo, bardzo fajny przekaz. Zobaczmy sobie kolejne i kolejne trzy znaki. Mhm. Niektóre znaki będą coś kończyć, odchodzić od umów i współpracy. Mhm. Słuchajcie, te znaki, które zaraz wybiorę, będą miały tendencję do ewidentnego kończenia, kończenia czegoś, kończenia związku, współpracy. Mm, dobra, niektóre e, znaki będą tutaj kończyły związki, kończyły związki. Dlaczego? Ponieważ e, ktoś może stwierdzić, że współpraca już nie ma sensu. Tu już nie ma sensu, nie ma o co się starać i mam wrażenie, że to wyniknie z tego, że zobaczycie drugą twarz tej osoby. Jeżeli tu nie chodzi o osobę, bo jesteście w dobrej relacji, w fajnym związku i tutaj mm, nie pasuje to Wam w żaden sposób, słuchajcie, możecie po prostu kończyć jakąś e, współpracę zawodową z kimś, ucinać jakieś umowy, rezygnować z czegoś, e, będziecie odchodzić od e, jakichś zobowiązań, bo stwierdzicie, że to nie jest dla Was dobre. Mhm.
Dziesiątka mieczy, odwracacie się, nie, mówicie już dość. Ja widzę, że to nie ma sensu. I to będzie przekaz dla... Dlaczego mam pięć? A nie sześć? Jeszcze jeden znak. Momencik. Ech, dobra. Zapomniałam o znaku. Będzie. To będą lwy, to będą byki i to będą panny. Lwy, byki i panny będą twierdzić, że albo jakaś znajomość nie ma sensu, jest zbyt toksyczna, nie chcę już współpracować z tą osobą, albo chodzi o relacje, albo chodzi o jakieś prace, sprawy zawodowe. E, te trzy raki będą bliskie odejścia, rozwiązania jakiejś umowy. Dobra? I przejdźmy sobie do kolejnego przekazu. Już ostatni dla ostatnich trzech znaków, moi drodzy. Już sobie patrzymy. Ciężka praca. Mhm. Kochani, yy, bardzo dobrze to wygląda, bardzo dobrze to wygląda, ale Wy również nie odpoczniecie w tym tygodniu. Słuchajcie, yy, ciężka praca, systematyczność pokazana tutaj w Rycerzu Pentakli yy, będzie dla Was, kochani, jest dla Was podpowiedzią, jak spełnić marzenia, jak poradzić sobie z pewnymi przeciwnościami losu i jak pójść do przodu, żeby rozwinąć te skrzydła, żeby poradzić sobie z ciężką sytuacją. Ciężka, systematyczna praca, odpowiedzialność, planowanie małymi krokami. E, żadn... Tutaj, słuchajcie, wszystko jest powolne, przemyślane, dokładnie zaplanowane. E, tutaj nie ma jakichś ekstremalnych zmian, ale jest bardzo ciężka praca, która faktycznie pozwoli Wam spełnić marzenia, pozwoli Wam rozwinąć skrzydła, pozwoli Wam na poczucie stabilizacji, na odpoczynek, pozwoli Wam pokonać jakieś trudności. Jeżeli, słuchajcie, to nie chodzi tutaj o pracę, może to być praca nad sobą, może być praca nad relacją, musi być coś bardzo przemyślane. E, bardzo dobrze zaplanowane, jest bardzo dużo ciężkiej, ciężkiej pracy, wysiłku i to jest przekaz dla baranów, skorpionów i ryb. Barany, skorpiony i ryby. Tutaj jest czas na pracę, czas na zaplanowanie. Być może, słuchajcie, chodzi tutaj o plany związane z przyszłym rokiem. Może już teraz powinniście zaplanować, jak spełnić swoje marzenia, aby faktycznie ta harmonia, ta harmonia zagościła w waszym życiu, abyście mogli sobie poradzić z emocjami yy, i jakby rozwiązać swoje problemy, ponieważ karta rydwanu to również są emocje, yy, skorpiony, ryby, yy, ale także i baran to są yy, dosyć yy, emocjonalne osóbki, więc poradzicie sobie ze wszystkim, zaplanujcie, róbcie, pracujcie i będzie to świetny czas na rozpoczęcie w ten sposób nowego roku. Trzymajcie się, moi drodzy. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki przekaz, czy wolicie standardowe buziaki. Trzymajcie się, pa!